Do stolicy Szkocji wybrałem się w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dzięki usługom spółki kolejowej LUMO i jej tanim biletom. W Zjednoczonym Królestwie podróżowanie koleją na dłuższe trasy jest dosyć drogie, dlatego należy korzystać z takiej okazji. U podnóża zamku edynburskiego znajduje się statua niedźwiadka blisko związanego z armią polską podczas drugiej wojny światowej.
E, witam Państwa. Możecie teraz zobaczyć za mną pomnik poświęcony y, niedźwiadkowi o imieniu Wojtek. <clears throat> W ogóle pomnik ten y, poświęcony jest głównie mm, Polakom, którzy zginęli w czasie drugiej wojny światowej. Jest tam napis za naszą i waszą wolność. Niedźwiadek Wojtek y, towarzyszył drugiemu Korpusowi Polskiemu, Polskiemu przez cały szlak bojowy. Y, Wojtek został adoptowany na terenie Iranu, y, a następnie przeszedł szlak bojowy poprzez Irak, Palestynę, Egipt, y, aż do Włoch. We Włoszech brał udział w bitwie o Monte Cassino, między innymi nosił amunicję. W ogóle był takim wiernym towarzyszem polskich żołnierzy i dzięki czemu otrzymał stopień kaprala. Po wojnie Wojtek został umieszczony w zoo w Edynburgu, gdzie mieszkał aż do swojej śmierci w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Swoją drogą pomnik ten cieszy się dosyć dużym <clears throat> zainteresowaniem. Widziałem tutaj wycieczkę hiszpańską, gdzie przewodnik dosyć szczegółowo przedstawiał historię Wojtka, Polaków, polskiej armii i ich szlaku bojowego. Także wielu pojedynczych turystów fotografuje się z tą postacią.
De hecho, también tenemos atestiguado ese episodio que os acabo de contar de Wojtek con los misiles, ¿vale? Cargando misiles a un camión. Y luego ya podéis ver al final cómo termina en el zoológico de Edimburgo.
Kierując się do zamku w Edynburgu, przechodzimy koło gmachu uniwersytetu założonego w szesnastym wieku. Zamek zlokalizowany jest na wulkanicznej skale, posiada on strome zbocza z trzech stron, co ułatwiało w przeszłości obronę tej fortecy. Jedynie od wschodu jest łagodne podejście do zamku. Po obu stronach głównej bramy wejściowej do zamku w Edynburgu stoją rzeźby dwóch ważnych postaci Szkocji. To William Wallace i Robert Bruce, upamiętnieni w filmie Mela Gibsona Braveheart. Znalazłem różne informacje na temat początków tego miasta i zamku tam znajdującego się. Pierwsi ludzie pojawili się tu już w osiem i pół tysiąca lat przed naszą erą.
Edynburg jako miasto ma swoje początki w siódmym wieku, gdy na wzgórzu usytuowany był fort obronny. Budowa prawdziwego zamku rozpoczęła się w jedenastym lub dwunastym wieku. Najsłynniejszy zamek w Szkocji znajduje się na szczycie Castle Rock, wygasłego wulkanu w centrum miasta. Zamek usytuowany jest ponad sto dwadzieścia metrów nad poziomem morza, górując nad otaczającym miastem. Wiek wygasłego wulkanu szacuje się na trzysta czterdzieści milionów lat. Zamek przechodził z rąk do rąk kilkakrotnie pomiędzy Szkocją a Anglią podczas wojen o niepodległość Szkocji w trzynastym i czternastym wieku. W wiekach od jedenastego do szesnastego zamek szesnastokrotnie zmieniał właściciela. Rolę królewskiej rezydencji edynburski zamek pełnił od dwunastego do siedemnastego stulecia. Następnie zajmowało go głównie wojsko, a funkcję garnizonu pełni on do dzisiaj. Zamek służył jako więzienie w osiemnastym i na początku dziewiętnastego wieku. Byli tu więzieni piraci i jeńcy wojenni z wojny siedmioletniej, amerykańskiej wojny o niepodległość i wojen napoleońskich. Jeńcy pochodzili z Francji, Ameryki, Hiszpanii, Holandii, Włoch, Danii i Polski. Większość była żeglarzami, większość z Amerykan walczyło w amerykańskiej wojnie o niepodległość. Najmłodszym więźniem był pięcioletni bębniarz złapany podczas bitwy pod Trafalgarem w tysiąc osiemset piątym roku. Zamek był wykorzystywany jako więzienie także podczas pierwszej wojny światowej. Na tym zamku znajdują się muzea, wystawy broni, na dziedzińcu stoją armaty, jest też kawiarnia i sklepik, a nawet cmentarz dla zwierząt. Warto pospacerować po dziedzińcu, obejrzeć panoramę Edynburga i zwiedzić dekoracyjne królewskie komnaty, skarbiec z insygniami oraz więzienie. Oto National War Museum, w którym na wystawie znajduje się flaga Polskiej Samodzielnej Brygady Spadochronowej, polski mundur oraz ordery. Na zamku znajduje się niewielki trawiasty teren, który od lat czterdziestych dziewiętnastego wieku służył jako cmentarz dla psów. Z edynburskiego zamku codziennie o godzinie trzynastej oddaje się salwę armatnią z One O'Clock Gun. Dzisiaj to atrakcja turystyczna, ale dawniej pomagała ustalić właściwą godzinę. Kaplica Świętej Małgorzaty została zbudowana przez króla Dawida pierwszego na cześć jego matki i uważa się, że pochodzi co najmniej z tysiąc sto trzydziestego roku. Kaplica jest nie tylko najstarszym budynkiem na zamku, ale i najstarszym w Edynburgu. Studnię, którą Państwo widzicie, to Fore Well. Przez pięćset lat, aż do wieku dziewiętnastego, była głównym źródłem wody dla zamku i jest głęboka na trzydzieści cztery metry.
Ja widzę Państwa Scottish National War Memorial, w którym upamiętniono szkockich żołnierzy poległych w czasie pierwszej wojny światowej oraz w czasach późniejszych. Widzą Państwo wielką aulę, to pomieszczenie o czerwonych ścianach jest wykorzystywane podczas ważnych ceremonii królewskich.
U podnóża zamku znajdują się ogrody Princes Street Gardens. Były one kiedyś miejscem, w którym odbywały się procesy czarownic. Zamiast pięknych terenów w tym miejscu znajdowało się jezioro No Loch. Kobiety podejrzane o czary wrzucano do jeziora. Jeśli zdołały utrzymać się na wodzie, potwierdzało to, że są czarownicami i na podstawie tego przeprowadzano egzekucję. Jeśli utonęły, uznawane były za niewinne, ale ostatecznie spotykał je ten sam los.
A oto za mną, proszę Państwa, e, największy pomnik poświęcony pisarzowi. E, jest to pomnik e, ku pamięci Waltera Scotta, jednego z najwybitniejszych pisarzy szkockich.
Pomnik Waltera Scotta mierzy sześćdziesiąt jeden metrów wysokości i posiada punkt widokowy. Największy pomnik poświęcony pisarzowi znajduje się jednak w Hawanie na Kubie i dedykowany jest Jose Marti. Główną osią Starego Miasta jest Royal Mile, czyli Królewska Mila. Jest to ulica o długości półtora kilometra, która łączy zamek edynburski z pałacem Holyrood. Jest to najstarsza, historyczna ulica miasta i tworzy główny trakt edynburskiej starówki. Wzdłuż ulicy ciągną się wysokie nawet na dziesięć pięter kamienice. Pomiędzy budynkami przejść można wąskimi korytarzami, tak zwanymi close. Obecnie zmierzam do katedry Saint Giles, czyli świętego Idziego. W pobliżu kościoła znajduje się serce ułożone z bruku. Oznacza ono miejsce, gdzie do tysiąc osiemset siedemnastego roku był urząd do ściągania podatków. Mieszkańcy Edynburga spływają na szczęście na to serce. Kiedyś gest ten był oznaką pogardy, gdyż dokonywano tu egzekucji. Jest to chyba jedyny przypadek, gdzie spluwanie przed kościołem nie jest oznaką braku szacunku dla wiary. Co ciekawe, wielu turystów siada tam i wykonuje selfie zdjęcia. Serce to jest jednym z symboli miasta. Klub piłkarski z Edynburga wziął nazwę od tego serca. Heart of Midlothian F C. Katedra została ufundowana w tysiąc sto dwudziestym czwartym roku. Świątynia uległa poważnemu pożarowi w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku, kiedy została strawiona doszczętnie. Kościół został jednak bardzo szybko odbudowany na przełomie czternastego i piętnastego wieku i to z tego okresu pochodzi większość elementów jego dekoracji. Warto zwrócić uwagę na wspaniałe witraże dziewiętnastego wieku. Kościół pierwotnie był katolicki, w szesnastym wieku został zamieniony na protestancki. Katedra jest wykorzystywana jako sala koncertowa, a w okresie wiosny i lata każdego dnia w godzinach lunchu odbywa się nieformalny koncert Music at Lunchtime. Wykonawcami są grupy i artyści z całego świata. W świątyni znajduje się pomnik Johna Knoxa. Był on szkockim reformatorem i pastorem tej katedry. W przeszłości w pobliżu katedry znajdował się cmentarz, teraz jest tam parking. Usytuowana jest tam tablica upamiętniająca miejsce pochówku Johna Knoxa.
W pobliżu katedry znajduje się pomnik ojca ekonomii Adama Smitha. W sąsiedztwie znajduje się także Mercat Cross. Symbolizuje on miejsce, gdzie znajdował się targ. W przeszłości był także miejscem wykonywania kar, w tym egzekucji. Edynburski Mercat Cross ozdobiony jest jednorożcem, który jest symbolem Szkocji.
Znajduję się obecnie na Grasmarket i <clears throat> tą budowlę, którą możecie za mną zobaczyć, to studnia Bowell. Jest to pierwsza studnia, w sumie jest to studnia, która przetrwała sprzed kilkuset lat. Było takich studni kilka w, na obszarze obecnego Starego Miasta. I <clears throat> studnia ta pochodzi z roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego i w tamtym czasie po raz pierwszy doprowadzono wodę za pomocą drewnianych rur do centrum miasta. Woda ta pochodziła z lokalnych wzgórz. W ogóle jakiś czas temu odkry- archeolodzy odkryli właśnie takie drewniane rury, które pochodziły z osiemnastego wieku.
Grasmarket jest jedną z najstarszych części miasta. Pomimo innej architektury, układ przestrzenny placu pozostał ten sam.
Pierwotnie <clears throat> teren ten był targiem, gdzie sprzedawano różnego rodzaju produkty zwierzęce i roślinne, takie jak na przykład cielaki czy konie. W ogóle nawet jedna z ulic dochodzących do tego miejsca nazywa się Cowgate, czyli cow to znaczy krowa po angielsku. Miejsce to było także obszarem, gdzie dokonywano egzekucji i teraz za mną ten ogrodzony, nie wiem czy słabo widać, ogrodzony obszar jest poświęcony osobom, które zostały skazane i zabite w tym miejscu.
Ostatnia publiczna egzekucja miała tu miejsce w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym.
Grasmarket jest miejscem, gdzie znajduje się wiele różnych pubów i restauracji. Niektóre nawiązają, nawiązują do dawnych czasów. Między innymi za mną można zobaczyć lokal o nazwie Last Drop. To w tym miejscu prawdopodobnie skazańcy mieli ostatniego drinka. Zresztą jeden z lokali nazywa się Maggie Dickinson. Jest to osoba, która została skaza-, skazana przez powieszenie i dokonano tego, tej czynności. Następnie okazało się, że przeżyła kolejne czterdzieści lat. Wiadomo, że targ odbywał się tu już w wieku piętnastym. <clears throat> Natomiast
W miejscu tym, jako miejsce targowe, przewijało się wiele osób i było tu wiele różnego rodzaju knajp i takich różnego rodzaju zajazdów, aby przyjezdni mogli gdzie przenocować.
Warto zauważyć, że nad drzwiami pubu White Hart znajduje się symbol Szkocji – jednorożec.
Przy Grasmarket znajduje się prawdopodobnie najstarszy pub w Edynburgu. Jest to White Hart Inn i istnieje on od roku tysiąc pięćset szesnastego, czyli już ponad pięćset lat. Z Grasmarket można podziwiać między innymi edynburski zamek. Niedaleko Grasmarket znajdują się także pozostałości murów miejskich. Będąc tutaj, warto odwiedzić Murray Milks Bar, który znajduje się za mną, jest obecnie zamknięty. Sprzedaje się tam głównie lody, które są bardzo dobre i mm, w ogóle lokal ten jest od, tak od świąt do, do lutego zamknięty i kiedy zosta-, <clears throat> zostaje otwarty, <clears throat> formują się tutaj dosyć długie kolejki. Zresztą jadłem tutaj lody, mm, zresztą kupiłem tutaj, tutaj lody kilka dni temu i musiałem czekać też w kolejce. Kieruję się obecnie do miejsca, gdzie znajdują się pozostałości murów miejskich. Uliczka, którą właśnie idę, jest to tak zwana Wenel. Jak widać, jest to jeden z punktów, gdzie można podziwiać piękny edynburski zamek na tym wulkanicznym wzgórzu. Znajduję się w miejscu, gdzie można zobaczyć pozostałości murów miejskich miasta Edynburga. <clears throat> Są tutaj, za mną, za mną można zobaczyć Flodden Wall. Są to mury, które, które zostały ukończone w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym i powstały, aby przeciwdziałać potencjalnej inwazji angielskiej, która nie nastąpiła. Z kolei za mną ten mur to Telfer Wall, który powstał jeden wiek później. Początki murów miejskich w Edynburgu szacuje się na wiek dwunasty.
Mury miejskie Edynburga popadły w ruinę w wieku osiemnastym i było to związane z ekspansją miasta. Po prostu było za mało ziemi do rozbudowy miasta w obrębie murów miejskich. Wewnątrz murów miejskich w średniowieczu i trochę później wiele budynków rozrastało się wzwyż, dlatego było tu dosyć wiele bardzo wysokich budynków, tak około dziesięciopiętrowych.
A oto Victoria Street, najbardziej fotografowana ulica w szkockiej stolicy. Usytuowanych jest tu wiele sklepów, restauracji, kawiarni i pubów.
A oto za mną najbardziej instagramowa ulica w Edynburgu. Jest to ulica Victoria Street. Mieści się tu między innymi bar Oink, gdzie można kupić kanapki z wieprzowiną za kilka funtów.
Takie oto kanapki można kupić w barze Oink. A oto tradycyjne danie szkockie, czyli haggis, jednak kupione w innym lokalu. Haggis składa się z owczych podrobów wymieszanych z cebulą i przyprawami i oryginalnie zaszytych w owczym żołądku. Cmentarzem w Edynburgu, który warto odwiedzić, jest Kirkyard. Nekropolia ta istnieje od szesnastego wieku i jest uznawana za najbardziej nawiedzone miejsce tego typu przez duchy. Funkcjonuje wiele legend związanych z tym miejscem. Autorka Harry'ego Pottera czerpała inspirację z tego cmentarza podczas pisania. Cmentarz też jest ściśle związany z historią psa Bobiego. Kiedy jego właściciel zmarł, Bobby czuwał przy jego grobie przez czternaście lat aż do swojej śmierci. Będąc w Edynburgu warto przespacerować się na wzgórze Calton Hill. Rozpościera się stąd wspaniała panorama miasta, można także podziwiać wzgórze Artura. Na Calton Hill znajduje się wiele budowli przypominających starożytną Grecję. Jest to związane z tym, iż w dziewiętnastym wieku planowano zbudować edynburski Akropol na tym wzgórzu. Jednak z powodu braku finansów plan ten nie został zrealizowany, a pozostałością są obiekty przypominające architekturę starożytnej Grecji. Na uwagę zasługuje Douglas Stewart z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego, który jest często przedstawiany na pocztówkach wraz z panoramą miasta. Na Calton Hill znajduje się kilka zabytkowych pomników, w tym monument Nelsona i Narodowy Pomnik Szkocji. Narodowy Pomnik Szkocji wzniesiono na pamiątkę wszystkich Szkotów poległych w wojnach napoleońskich. Z tego wzgórza podziwiać możemy nie tylko panoramę miasta, ale także pobliską zatokę i pałac Holyrood.
Niedaleko Calton Hill usytuowany jest pałac Holyrood, jest to oficjalna rezydencja monarchów brytyjskich. W czasie oficjalnych wizyt brytyjscy royalsi spędzają czas właśnie w Holyrood. Do tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku Cannongate był oddzielnym miastem. Budynek z zegarem pochodzi z roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego pierwszego i w przeszłości funkcjonował jako ratusz, miejsce pobierania podatków, sąd i więzienie. Obecnie znajduje się tam muzeum.
Charakterystycznym elementem <clears throat> Starego Miasta w Edynburgu są tak zwane close. Są to często takie wąskie przejścia, jakie widzicie Państwo za mną. Powstały oni, one w wyniku y, <clears throat> powstawania gęstej zabudowy, y, gdyż w obrębie murów miejskich budowano, y, starano się budować jak najbardziej w górę, ze względu na brak przestrzeni.
Tak zwane close nazywano zazwyczaj imieniem zasłużonego mieszkańca, czy też zawodu prowadzonego przez jednego czy grupę mieszkańców. Nie trudno zwrócić uwagę na kolor budynków w Edynburgu. Dominuje tu barwa szara, a kamienice Starego Miasta są zbudowane z lokalnych piaskowców.
Panie i panowie, jestem teraz w Dean Village. Jest to kolejne atrakcyjne miejsce w Edynburgu, aczkolwiek niezbyt często odwiedzane przez turystów. Jest to <clears throat> obszar, który kiedyś znajdował się poza granicami Edynburga. Dopiero w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim został dołączony do tego miasta.
Dean Village to oaza spokoju w stolicy Szkocji. Historia tego miejsca sięga ośmiuset lat wstecz i jej nazwa oznacza tyle co głęboka dolina. Można tu podziwiać brukowane uliczki i piękną zabudowę sięgającą siedemnastego wieku, wspaniale wkomponowane w krajobraz rzeki Leith.
W Dean Village w przeszłości funkcjonowało wiele młynów, które bazowały <clears throat> na sile lokalnej rzeki, rzeki Leith.
Widzą Państwo rzeźbę Antoniego Gormleya. Jest to jedna z sześciu figur znajdujących się w rzece Leith w Edynburgu. Warto także wybrać się na mały hike na wzgórze Artura. Jest to wzniesienie o wysokości dwieście pięćdziesiąt jeden metrów i rozpościera się z niego widok na całe miasto i zatokę Firth of Forth. Nie jest to trudna wspinaczka, chociaż polecam wygodne buty i ciepłą bluzę, bo naprawdę mocno wieje. Ścieżka na wzgórze nazywa się Radical Road i wędrówka zajmuje około pół godziny. Trasa liczy dwa kilometry. Nazwa wzniesienia pochodzi od króla Artura, który właśnie na tym wzgórzu miał przyglądać się porażce swojej armii w bitwie z Piktami.
Znajduje się na <clears throat> wzgórzu Króla Artura. Jest to formacja zbudowana ze skał wulkanicznych. Powstała ponad trzysta czterdzieści milionów lat temu, a następnie została przemodelowana przez lodolód. Z tym wzgórzem związane są różne legendy, między innymi taka, iż król Artur stąd <clears throat> spoglądał na, na bitwę rozgrywaną w, w dolinie. Warto wiedzieć, że król Artur żył w piątym, szóstym wieku naszej ery.
W tym filmie przedstawiłem tylko kilka głównych atrakcji Edynburga. Miasto to posiada bogatą historię, a także liczne atrakcje. Jednak nie jest najtańszym miastem, co jest spowodowane wysoką atrakcyjnością turystyczną. Jeśli ktoś podróżuje budżetowo, to należy pamiętać, że na przykład hotele w Edynburgu są najdroższe w weekendy. Warto pamiętać o kapryśnej pogodzie. Miasto charakteryzuje się stu trzydziestoma dniami deszczowymi w ciągu roku.